Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj moim gościem jest Dawid Winkler, mistrz Europy, wielokrotny medalista Mistrzostw Polski i Pucharu Polski. Zawodnik, który ma bardzo duże doświadczenie i prężnie działa w swoim, że tak powiem, sporcie, w swoim mieście, czyli Siemianowice, tak?
Tak, tak, Siemianowice Śląskie.
Gdzie pewnie serdecznie zaprosisz wszystkich chętnych, którzy będą chcieli się sprawdzić i nauczyć, wiesz, różnych technik pod arm wrestling.
Tak, tak, oczywiście zapraszam wszystkich chętnych z mojego miasta Siemianowice Śląskie oraz obrębnych miast.
Także
Jeśli chcecie się nauczyć techniki oraz zobaczyć, czym się ten sport je, zapraszam do mnie, śmiało pisać na mojego Instagrama Winkler Armwrestling i zapraszam.
zajebiście, właśnie akurat na Śląsku mamy wiele klubów i jest wiele osób, którzy należą do jednego właściwie takiego głównego, e, Tytan Jaworzno, e, gdzie jestem trenerem, ale wielu zawodników właśnie działa też na własną rękę i to mi się podoba, z różnych miast, gdzie promujemy maksymalnie jak tylko się da arm wrestling. Dzisiaj coś innego niż poprzednio, natomiast będziemy akurat uczyć się poprawnie wiązać pasy podczas kiedy dochodzi do rozerwania. I będziemy dawać tutaj wskazówki, dla kogo będzie lepiej akurat pasek przeciągnąć niżej lub wyżej, jak ułożyć, na co zwrócić uwagę i kto będzie miał lepiej, ten, który ma klamrę po swojej stronie, czy przeciwnik. Kiedy, w którym momencie móc zaatakować, żeby akurat ręka się nie zmęczyła, bo często akurat napinamy ręce podczas już ustawiania, a to akurat nam no, zabiera siły. Także obserwujcie, my tutaj damy kilka cennych na pewno wskazówek.
Zapraszamy.
Dobra, Dawid, więc tutaj mamy nowisieńkie paseki, które jeszcze
Mhm. Musimy je rozdziewiczyć.
nie były tak, nie były jeszcze testowane.
<laughs>
Także tak, kiedy wiążemy pasy? Wtedy, kiedy jest rozerwanie, tak zwane akurat często to się wydarza, jak pójdziemy na górę jednocześnie. Jeden z przeciwników akurat spróbuje zaatakować mocno palce i drugi jednocześnie tak samo. Druga sprawa, oczywiście jest możliwość skorzystania bezpośrednio, bez rozerwania z pasów, jeżeli oboje wyrażają zgodę przed samym startem na wiązanie w pasach, więc jak najbardziej od kilku lat już jest to dozwolone i to jest fajne. Kiedy pasy będą akurat tutaj mogły być wykorzystane? Może być rozerwane, rozerwanie prowokowane i to widać. Wtedy takie pasy niestety nie będą tutaj uwzględniane. Na przykład ja spróbuję się rozerwać i pokażę, czego nie robimy. Czyli atakuję na górę, atakuję mocno i puszczam o rękę. Otworzyłem nadgarstek, wyprostowałem palce i celowo chciałem doprowadzić do rozerwania. Jeżeli sędzia dopatrzy się właśnie czegoś takiego, to jest faul z mojej strony i nie ma wiązania w pasach. Natomiast jeżeli jest rozerwanie naturalne, można powiedzieć, kiedy oboje szybko zaatakujemy na górę, czyli ready, go, i od razu tutaj tak naprawdę nie było za bardzo widać, kto się przyczynił do czego. Zwracajcie uwagę proszę również, jak przy rozerwaniu ręka zostanie, w jakiej pozycji. Jeżeli zostanie w pozycji otwartej, o tak, to ewidentnie też jest tutaj prowokacja do celowego rozerwania. Jeżeli podczas ataku będzie ręka zamknięta i tutaj jest cały czas do ataku prowadzona, no to tu już akurat sędzia nie będzie miał problemu z tym, żeby podyktować wiązanie w pasach. Teraz przechodzimy już do konkretów do wiązania. Z mojego punktu widzenia, z mojego doświadczenia, lubię, jak jest kramla z mojej strony. Trochę się niepewniej czuję, gdy jest kramla po stronie przeciwnika, więc no ale to nie ode mnie zależy, dlatego bo los nam daje lewą lub prawą stronę, no i tutaj musimy się dostosować. Na co zwracamy uwagę? Po pierwsze, nie dopuszczamy do sytuacji takiej, że kramla jest tak wysoko, że my e, najdziemy palcami na e, kramlę. Wtedy mamy akurat ten dyskomfort i nie czujemy się dobrze do tego stopnia, żeby akurat no, walczyć tak, jakbyśmy chcieli. Więc zwracamy uwagę od razu, kiedy widzimy, że sędzia kramlę za wysoko tutaj ją podniesie, że jest za nisko i dotykamy palcami. Więc będzie wtedy konieczna poprawka. Kramla albo zsunięta powinna być tutaj bardziej na przód palców, albo po prostu niżej. I wtedy, jeżeli nie dotykamy palcami na kramle, jest super, możemy startować. Druga sprawa, wiązanie w pasach. Kiedyś było inne zasady, czyli tak naprawdę wiązaliśmy pasami ręka pod ręką i pas przechodził normalnie przed dwoma paskami krzyżującymi się. Teraz ten pasek jest końcowy wplatany pomiędzy i jest zupełnie inny docisk. Dobra, teraz pokazuję prawidłowe wiązanie pasów. Jeżeli kramla jest tutaj, prowadzę ją pod rękę. Pierwsze oplatając rękę przeciwnika, drugie oplatając moją rękę, trzymaj, i przesuwam pas nad pasami. Tu nad pasami, tam jest taka luka.
Mhm, widzę.
O. Ściągamy, staramy się nie doprowadzić do dużego luzu. Następnie prowadzimy pas kramli. O, trochę mi się tu poplątało. Raz, dwa. Mamy duże dłonie, więc zapas do ściągnięcia nie będzie za duży. Pas ma sto dziesięć centymetrów długości. Ściągamy.
I teraz tak. Założyłem, zawiązałem tak, jak powinno to być, ale nie pytałem o kilka ważnych szczegółów. Po pierwsze, sędzia zawsze zapyta, czy wyżej, niżej. Nie możemy za nisko, bo też mamy teraz ograniczony ruch. Kiedyś można było powiedzieć nawet chcę dotąd. <laughs> Ale teraz no, ze względu na długość paska nie możemy, a poza tym im niżej go wezmę, tym są większe szanse na poluzowanie podczas walki i wyślizgnięcie się nawet dłoni podczas wiązania. Więc mamy tutaj nieduży zakres, ale jeden z zakresów to jest niżej, żeby mieć wolny przegub tutaj nadgarstka, zgięcia. Kiedy dam nadgarstek, znaczy pas na to zgięcie, ograniczam sobie automatycznie ruch do zagięcia, czyli tak zwanej techniki w hak. <clears throat> Więc to będzie dla mnie lepsze. Niekoniecznie yy, mówię akurat do techniki w górę i yy, techniki w hak, bo równocześnie kiedy mamy pasek niżej, możemy być uniwersalni, czyli i tak, i tak zaatakować. Natomiast tutaj, kiedy dam u góry, będzie to lepsze na technikę w górę, ale gorsze na technikę w hak, z racji to, co powiedziałem, że od razu sobie blokuję tutaj ten pas na nadgarstku, troszeczkę go naciągnę i kiedy jest mocno ściśnięty, już mi gdzieś tutaj blokuje ruch do zamknięcia nadgarstka.
Blokuje.
Więc to jest bardzo dobre, kiedy idziemy na technikę na górę, prostą techniką, nie używając tutaj ruchów takich zaginania na siebie, opuszczania zamka, ale to jest bardzo dobre, kiedy mamy zamek sztywny i idziemy tu ruchem, o dokładnie tak jak teraz pokazujesz, na górę. Mam zablokowany dodatkowo pasek. Natomiast kiedy wykonuję wyjście na górę i opuszczam nadgarstek, robię skręty, to wtedy on będzie dla mnie niekorzystny i on musi być wtedy niżej. Także jeżeli mamy przeciwnika wszechstronnego, czyli atakuje górą, dołem, czy tam w hakiem i tak dalej, czy też ja tak samo, to zawsze wolę mieć niżej do tego, żeby akurat tutaj móc zadziałać w zależności jaką techniką i siłą będzie dysponował też mój przeciwnik. I teraz druga sprawa. <clears throat> Wiele osób robi sobie podczas, od ten, podczas wiązania taką lukę między tutaj jedną dłonią a drugą. Robi to po to, żeby móc później ewentualnie mieć większe szanse o przesunięcia tutaj dźwigni do złapania lepiej, lepszej pozycji chwytu. Jeżeli sędzia tego nie zauważy, jest to dobre. Jeżeli sędzia będzie zwracał na to uwagę, no to będzie nas poprawiał, bo dłonie muszą być tutaj jak najbardziej styknięte. Druga, kolejna sprawa to jest akurat Złapanie, dociśnięcie tej taśmy. Chcielibyśmy w niektórych przypadkach jak najbardziej to ścisnąć, ale sędzia też nam tutaj no, ogranicza to. Nie my to robimy, tylko dajemy informację do sędziego. Sędzia powinien akurat naciągnąć tutaj tą taśmę, żeby ona była tutaj no, jak najbardziej korzystna dla obu stron. Kiedy używamy pasów? Najczęściej używamy pasów wtedy, kiedy ktoś ma słabszy uchwyt. Czuje się dobrze akurat w takiej wiązaniu. Wtedy już nie musi się mocno skupiać na palcach i od razu czuje taki pewny chwyt. Przeciwnik może akurat teraz zaatakować i nie musi się skupiać bardzo na palcach, a ja tutaj mam akurat tą rękę w takim, w takiej bryle, która też ma ograniczenie z wyjścia, bo on będzie chciał wychodzić na górę i będzie wychodził na górę, tak jak tutaj, o, ale te pasy mocno tutaj mi spinają i nie pozwalają mu za bardzo tam wyjść. Ja dzięki temu mogę akurat na nadgarstku go utrzymać, przetrzymać jego atak i po prostu wyjść do, do swojej techniki, do swojej pozycji. Więc pasy dla mnie akurat są bardzo dobre i jak i dla wielu e, przeciwników. Ci, którzy mają mocne palce, nie muszą się za bardzo obawiać e, tutaj pasów. Natomiast ci, którzy mają słabsze palce, e, proponuję, żeby akurat próbowali też walk z, z pasami. Zwróćcie uwagę i potrenujcie to, kiedy akurat te pasy i w którym momencie, w którym miejscu będą dla Was najlepsze, bo to podczas sparingów na pewno Wam bardzo dużo tutaj podpowie, jak ewentualnie wtedy mówić sędziemu, gdzie ma ułożyć. To, co powiedziałem wcześniej, dla mnie jest korzystna akurat sytuacja, kiedy mam kramę po mojej stronie, kiedy ją widzę. Trochę mniej komfortowo się czuję, kiedy jest kramla po y, y, stronie przeciwnika. Niby coś innego, e, znaczy niby tak samo, ale tak naprawdę jest różnica. Dlaczego jest różnica? Bo w momencie, kiedy dociągam, to ja tu jakby ten pasek mocno ściskał się tutaj do kramy i mam możliwość nałożenia dalej palców. Z tej strony natomiast mi on odciąga troszeczkę i tak jakby mi pas schodził i otwierał. Zobaczcie, takie ściągnięcie, nie? Ściągam z tej strony i mam wrażenie, to są mikroruchy, ale przy takich siłach mają znaczenie. Czyli jeżeli kramla jest z tej strony, to kiedy jest naciągana, mam wrażenie, że mi będzie się otwierała troszeczkę ręka. I tak samo można zauważyć to w tej pozycji, nie? Czyli trzymasz, ja naciągam, zobaczcie, o, same naciągnięcie powoduje to, że przeciwnikowi może nakręcić.
Czuć różnicę.
To są minimalne, to są mikroruchy. Ja na przykład, tak jak mówię, czuję, że akurat tak jak sam teraz mówisz, że odczuwasz akurat to podczas właśnie nałożenia tych palców, na, znaczy naciągnięcia tego pasa.
Jest lepiej, czuję po prostu tutaj tak jakby lepszy komfort, komfort niż ty, bo tutaj tak mówisz, naciągło ci bardziej ten, ten, nie?
Tak.
No.
Tak, tylko mówię, że w tej pozycji czuję, że to idzie na moją korzyść, a kiedy mam kramlę z tamtej strony, to będzie na twoją korzyść.
Tak.
Spróbujemy za chwilę, jeszcze tak sam dla siebie, żeby nie przedłużać tego filmiku przy samych tych taśmach, wiązaniach z drugiej strony i zobaczysz pewnie inny akurat, wiesz, ruch i pracę podczas walki w pasach. To, co powiedziałem, pasy są bardzo potrzebne, są bardzo ważne, w zależności jaką techniką operujemy. Na pewno dużo może pomóc taki pas osobie, która ma krótsze ramię, mniejszą dłoń, walczy w haku. Więc jak pójdzie w hak, w pasy, tutaj będzie miała taką pozycję zwartą i dużo lepiej będzie akurat tutaj kontrolować ruch, na przykład osoby, która będzie walczyła pronacją wyjściem na górę. Więc mówię, taka zwarta, skrępa, mocna pozycja mniejszej dłoni, krótszego ramienia będzie na pewno łatwiejsza. Teraz bardzo będzie ważne też ułożenie tutaj chwytu. Gdzie, kiedy, przy pasach jak układamy. To też zależy od techniki. Jeżeli ja walczę na górę, pewnie często zauważyliście, że sobie nakładam palec wskazujący na kciuk, bo mi jest wygodnie, łapię jak najwyżej, ale daję tutaj tą prawidłową pozycję, czyli kciuki widoczne. I tutaj ustawiam tą rękę do pozycji góry, wysoki chwyt. Staram się, najlepiej by było złapać palcami tutaj dłoń przeciwnika jak najgłębiej, jak najdalej. Jeżeli są dobrze mocno ściągnięte pasy, no to udaje mi się. Natomiast jeżeli nie, no to palce będą się z automatu gdzieś tutaj wyciągać. Do góry, wysoko, wysoki chwyt, głęboko palce i teraz możemy walczyć góra na górę. O, tutaj w ten sposób przejdziemy do walki. Natomiast jeżeli jestem hakowcem, to od razu obniżam chwyt znacznie niżej. Wtedy już nie nakładam palca na palec wskazujący na kciuk, tylko obniżam niżej, ale też będzie bardzo ważne, żeby złapać jak najdalej, żeby moje palce oplatały jak największą część jego ręki, gdzie wtedy będzie ten hak taki typowo czysty, idzie siła na siłę, zejście tutaj, o, nawet gdy atakujący jest w pozycji takiej, który teoretycznie ma wygraną, no to ja jestem w stanie głębokim hakiem gdzieś tam przeczekać jego start. I to, co powiedziałem, bicepsem pracuję, naciskiem bocznym i plecy również. Tylko żeby też zwrócić uwagę na sylwetkę. Im dalej będę odchylał, tym ramię zostaje same bez obrony i jest słabsze. Tu przyciągam mocno rękę i staram się te kąty trzymać jak najbardziej w tej pozycji takiej zwartej.
Także to są takie podstawy do tego odnośnie wykorzystania pasa podczas siłowania na rękę. To są profesjonalne paski, na których trenujemy na różnych sparingach, czy też walczymy na wszystkich zawodach całego świata. Różnią się minimalnie jakimiś klamerkami, ale to jest taka w miarę, która daje radę, aczkolwiek zdarza się, że nawet taka pęka. Widziałem akurat też sytuację, że brakło taśmy na dwie ręce, które były wiązane, więc tutaj, no jak rękawice bokserskie, nie?
To co to były za ręce?
No, w naszym przypadku zostało tak naprawdę parę centymetrów do, wiesz, tutaj, no, związania. Dobra, teraz akurat robimy tą drugą stronę, czyli klamra na twojej. Przechodzimy najpierw moja ręka, teraz druga, świetnie. I teraz pytam się wyżej, niżej,
Mm, niżej.
niżej. No i to co wcześniej, przeplatam pasek pod taśmami. Sprawdzam, czy nie ma gdzieś tutaj e, no, skręcenia, które może później,
To też jest ważne, bo to potem przeszkadza, nie?
tak,
Są takie małe detale, ale jednak robią dużą różnicę.
dokładnie. O. I teraz to jest teraz ważny moment, w którym sędzia dociąga, bo jeszcze ręce są luźne i tu można dokonać wszelkiego rodzaju poprawek. Czyli podsunąć na przykład łokieć, podnieść rękę wysoko, dosunąć, zrobić tą przestrzeń między jedną dłonią a drugą, która akurat może Wam później pomóc do wykorzystania.
Tak, albo...
Teraz sędzia mocno naciąga i zobaczcie, co się dzieje. To, co wcześniej powiedziałem, zobaczcie, jak on naciąga, jego ręka z automatu, a moja się odgina.
Tak, od razu.
I jeżeli on złapie mocno chwyt w pierwszej kolejności, to mi będzie trudniej go poprawiać do momentu prawidłowej pozycji. Musiałbym tak zrobić, podnosząc łokieć, ale to jest niedozwolone. Czasem sędzia przymyka na to oko, ale bardzo ważne, bo jeżeli on teraz ma mocny chwyt, złapie jak w kleszcze, no to ja już mam taką pozycję dla mnie niewygodną. I często niejednokrotnie czujecie to, że kurde, wiesz, nie czujesz tego chwytu, a on ma już pewny chwyt, a już za chwilę trzeba startować. I męczymy się oboje przy ustawieniu. Ta siła bardzo drastycznie spada w fazie początkowej przy samym ustawieniu, a co dopiero już gdy dojdzie do walki. Naciągasz. Mamy możliwość oczywiście poproszenia sędziego o to, czy dociągnąć, ale dwie strony muszą się zgodzić, bo jeżeli ja chcę dociągnąć, a przeciwnik już nie, No to musi on wypośrodkować ten ścisk i to jest też bardzo ważne. Hej, jesteśmy właśnie już po e, tych wskazówkach cennych, w jaki sposób wiązać taśmę, e, kiedy ona się przydaje komu. E, myślę, że dodaliśmy Wam wiele tutaj cennych informacji. E, chciałbym zaprosić Was do kolejnych odcinków, a tymczasem akurat chciałem podziękować Dawidowi za e, to, że dzisiaj akurat jest moim gościem, że mogliśmy wspólnie akurat Wam dać kilka wskazówek e, na temat e, tutaj technik związanych właśnie związanym e, w pasach.
Ja też dziękuję Mariuszowi za to, że zaprosił mnie do swojej jaskini. Naprawdę robi mega wrażenie. To naprawdę na tych filmikach nie oddaje, tak, to jest na żywo. I Mariusz jest moim trenerem od sześciu lat, odkąd jestem w klubie. Naprawdę bardzo duża wiedza, polecam wszystkim. Yy, niesamowite techniki yy, i sposób przekazywania tej wiedzy. Naprawdę dużo się nauczyłem Mariusza, dlatego polecam Wam wszystkim. I co? Obserwujcie, uczcie się i piszcie do Mariusza, jeśli czegoś nie wiecie, chętnie pomoże.
Świetnie, dziękuję za te słowa, naprawdę one są dla mnie bardzo cenne, mega się cieszę. Zawsze mnie to dodatkowo motywuje do jeszcze większej pracy. Dawajcie suba, lajkujcie, polecajcie przede wszystkim mój kanał, no i komentarze oczywiście są dla mnie bardzo cenne, bo zawsze będę mógł się uczyć i odpowiadać na wasze pytania, które na pewno będą. Także do zobaczenia i w następnym odcinku.
Na razie.
Siła niech będzie z wami.